Siema wszystkim, tu SatoHD i spotykamy się w takiej mojej luźnej pogrywajce z gry Nail'd. No i od czasu do czasu będę wkładał tę serię wtedy, kiedy nie będę miał akurat żadnych pomysłów na, yy, powiem szczerze, na film, bo to jednak trzeba mieć yy, pomysł lekki. No i cóż, yy, zaczniemy od nowa. Yy, założyłem nowe konto, niestety powiedzcie mi szczerze, ponieważ Nail'd był ostatnio, znaczy ostatnio mogę wziąć, teraz oj, coś wpadło, yy, wziąć C D Action i to jest numer czwarty z dwa tysiące dwunastego roku. No i na płytce właśnie Nail'd był. Niestety nie mogę się zarejestrować. Dlaczego, zapytacie pewnie, ponieważ wyskakuje błąd, błąd za długiego oczekiwania rejestracji. Nie wiem, czym to jest spowodowane, jeżeli wiecie, to mi odpiszcie. Następną rzeczą jest to, że kurczę, jakby to powiedzieć, będziemy przechodzić tutaj tego Nail'da powoli. Oczywiście, tak myślę, że trzy wyścigi spokojnie wystarczą na jeden odcinek. No i co tu dużo jeszcze mówić, zacznijmy grać, chyba nie muszę mówić, co to jest za gra. Jest to gra o wyścigach, wyścigach na kładach lub motocyklach. Ja przeważnie będę się ścigał na kładzie. No i cóż, fizyki tu nie ma, także jeżeli, że tak powiem, jesteście fanami e, symulatorów e, przeróżnych, no nie znajdziecie tutaj nic dla siebie, gdyż to jest e, gra pokroju Burnouta, także <laughs> no co tu dużo jeszcze mówić, nie oceniajcie tej gry zbytnio negatywnie, tylko to zaangażowanie, które wkładam dla was. No i co tu dalej jeszcze mówić? Chyba to by było wszystko kwestią, yy, że tak powiem, wspomnienia. No i co dzisiaj jeszcze mogę wam powiedzieć? No, od razu was muszę przeprosić za to, jeżeli coś tam usłyszycie, ponieważ dzisiaj remontuję mój blok przy moim oknie. No i mogą być nieprzyjemne odgłosy, także z góry was za to przepraszam. Postaram się to wyciąć jakoś te odgłosy, ale zobaczymy, jak to wyjdzie. Dobra, włączmy turniej. No i na początku mamy, tu jest samouczek bodajże, a tu mamy pierwszą trasę. Tras jest, jak widać, dużo, znaczy wyścigów jest dużo, ponieważ te gwiazdki, które widzicie, symbolizują wyścig, ilość wyścigów, czyli na każdej trasie z, ty, z tego pokroju mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć wyścigów i mamy cztery yy, rodzaje tras. Także jest tego dosyć dużo, potem są jakieś wyzwania i tak dalej, i tak dalej, aż dojdziemy do króla e, Nail'du. Dobra, weźmy pierwszy i pociąg do prędkości. Spokojnie, włączymy sobie. Szczerze nawet jeszcze nie wybrałem sobie pojazdu, jakim będziemy jeździć. Pierwszy wyścig będzie taki randomowy.
Od razu mówię, że super, że tak powiem, ekspertem w tej grze nie jestem, chociaż daleko ostatnio zaszedłem, jak grałem sobie. No i w, rozpoczyna nam się to intro. Pierwszy raz wam to pokażę, żebyście mogli sobie to zobaczyć. A potem to będzie tylko i wyłącznie przerywnik filmowy, który ja oczywiście będę przerywał. E, dobra, wyścig jest. E, Shift chyba jest do przodu, Z jest do tyłu e, i spacja jest to, że tak powiem, turbo. Dobra, jesteśmy na wyścigu, odliczanie się zaczęło. No i zaczynamy. No jedź, a nie, C T R L, kurde, no widzicie, widzicie, już dawno nie grałem w Nail'da. Nie chce mi się zmieniać tutaj szczerze opcji, ponieważ, no, że tak powiem, te opcje, które są tutaj dane e, bezpośrednio, czyli ten C T R L, spacja i Z, nie są wcale takim złym pomysłem, jak, jakim mogłoby się to wydawać. Dobra, dobra, jedziemy, jedziemy. Ponieważ e, jest to wszystko jakoś tak ułożone, że da się to ogarnąć w pewnym stopniu. Na co to było? A, przepraszam, na shift był dopalacz, a nie na spację, patrzcie. Ajejej, wyjechalibyśmy lekko z trasy. No i teraz piękne omijanie. I tam jak widać nam się ten y, pasek, że tak powiem, y, na, y, kurczę, turbo cały czas ładuje. Jak widać są ogromne wyskoki, to mi się naprawdę podoba, mimo że no niestety, ale ta gra z realizmem nie ma chyba nic wspólnego. Ale jak, w jakimś stopniu przykuła moją uwagę. Trochę sobie w nią pogrywałem w przeszłości. No, jak widać, odblokowało nam się osiągnięcie kawaleria powietrzna. Fajnie to brzmi, nie powiem. No i kupa innych jest takich osiągnięć, które można zdobyć w tej grze. Jezu. Yy, są też tak samo, jeżeli chodzi o trasy. Trasa niby jest jedna, chodzi o okrążenia, lecz kupa skrótów jest tak jak na przykład widać tutaj. Teraz sobie pojechaliśmy inną drogą, nie główną. Widać fajnie e, wodę na ekranie, która tak spływa. No i lecimy. No, kurczę, no dużo jest efektów fajnych, które naprawdę mogą przykuć e, oko każdego gracza, naprawdę każdego, bo to, że to nie jest symulator, nie oznacza wcale, że gra staje się jedno e, od razu trefna, że tak to nazwę. No dobrze, które miejsce? Pozycja pierwsza. No wiadomo, pierwsze wyścigi nie są zbytnio wymagające. Lecimy, no to jest genialne. <laughs> Naprawdę, mi się to tak podoba. Osobiście zawsze byłem fanem gier typu Burnout. Nie wiem, jak wy możecie pisać, czy macie też takie odczucia co do tych gier. Te gry oczywiście trzeba brać bardziej, jakby to powiedzieć, na fan niż na poważnie. Nie ma co się wściekać każdym błędem popełnionym przez samego siebie, ponieważ jesteśmy w stanie wszystko nadrobić w sumie.
Jak widać, ciągle udaje mi się w okręgi trafiać, a to jest spowodowane tym, że no, no naprawdę kiedyś w to pogrywałem dosyć długo i znam, że tak powiem, mechanikę tej gry dosyć dobrze, lecz niestety jak zaczniecie grać pierwszy raz, nie, nie przyjdzie to wam tak prosto. Dobra, lecimy, teraz sobie skręcimy tutaj. No, jak widać, jest zupełnie inna trasa, inaczej to wszystko rozplanowaliśmy. Ale i tak e, koniec końcem dojeżdżamy, ale się przycięło. Dojeżdżamy do punktu, w którym się spotykają e, obydwie drogi. Także to jest takie, e, no nie wiem, nie wiem. Niby trasa ta sama, lecz e, zrobiona z różnymi takimi poukrywanymi... E, wow, jedziemy pociągiem, zajebiście. Dobra. Poukrywanymi drogami, ścieżkami, które e, to powoduje to, że każdy, każde okrążenie nie jest takie samo. Teraz pojedziemy na przykład do góry, zobaczymy, co jest do góry, jak to się przejedziemy tędy, co tu się dzieje. Każda ścieżka jest inna, także to też jest w pewnym rodzaju fajne. Następną rzeczą, która mi się podoba bardzo w Naildzie, jest ścieżka dźwiękowa. Kurczę, no jest tutaj tak, taki ogrom, taka masa przeróżnych utworów, że się w głowie nie mieści. Naprawdę licencje zapewne były bardzo, bardzo drogie. A jak widać teraz, które zupełnie inną, zupełnie inną trasą jedziemy niż ostatnio. Wow, tędy chyba jeszcze nigdy nie jechałem. Dzielny Sir Robin, widzieliście, dostaliśmy osiągnięcie. Także jest to gra naprawdę, przynajmniej do mnie, e, trafiająca w samo sedno. Połączeniem takiej arkadówki z, no nie wiem jak to nazwać, kurczę, e, dobrą zabawą, naprawdę. Dobra, lecimy teraz w powietrzu. No kurczę, te wyskoki, to te manewry w powietrzu, które musimy wykonać naszym kładzikiem, to jest niewyobrażalne, tylko nie wiem czemu są momenty, kiedy mi się ścina nieziemsko. Fakt faktem, gram na full detalach, lecz no nie powinno aż tak się rżnąć, tak to nazwę. O Jezu, znowu niewidzialna ściana była czy coś w tym stylu, ponieważ coś trafiliśmy. Dobra. Też jest ostatnie okrążenie, także dajmy z siebie wszystko. E, dojedziemy na pierwszym miejscu i wszystko będzie ok. Wow, ale zarzuciło. I ta, ta kamera też jest w pewnym stopniu e, no fajna. No nie powiecie chyba, że e, kamera wam się nie podoba. To, że ta kamera tak jakby podąża za e, naszym bohaterem. Bohaterem, nie wiem, czy to dobrze powiedziałem, ale mniejsza z tym. E, podąża. Podąża w takim znaczeniu, że gdy włączamy nitro, jak zauważycie, ona się jeszcze bardziej oddala od nas.
Co daje taki efekt tego, iż naprawdę kamerzysta kameruje za nami całą drogę. No i w pewnych momentach nie nadąża za nami. To jest naprawdę fajny, fajny sposób na grę, to dodaje pewien klimat. Mi to się podoba, możecie pisać swoje komentarze na ten temat. No i cóż, jedziemy, jedziemy. Teraz pojedziemy znowu tutaj tym skrótem. O Jezu, się rozbaćkamy na ścianie. Właśnie, jeszcze wam nie pokazałem, jak wyglądają crashe w tej grze. Ale to pokażę pewnie w następnych odcinkach, bo nie chcę, czy odcinkach, w następnych wyścigach. No i zobaczcie, znowu się przycięło. Nie wiem czemu, nie wiem, czym to jest spowodowane. Chyba coś mi się wydaje, że i tak i tak formata kompa trzeba będzie w najbliższym czasie zrobić na przykład. Odetnij się, no cholera. Dobra, najwyżej tak ten wyścig przejedziemy i ogarnę, co jest nie tak. O jest. Te ścinki są wielkim jednym nieporozumieniem, moim zdaniem. Czemu tak gra może być, no nie wiem, czy gra. Co, coś tutaj, jakiś balans czegoś jest y, źle napisany. Naprawdę. No i piękny wyskok. Okej. No i oczywiście wyścigi w miarę ukończenia, raczej w miarę, y, że tak powiem, pięcia się w tej karierze, wyścigi są coraz trudniejsze. Też to mi się podobało, ponieważ parę razy naprawdę musiałem powtarzać wyścig z tego powodu, że no nie dawałem rady. Dobra, wejdźmy teraz do zawodnika. No, właśnie. Oczywiście gramy mężczyzną, można kobietą, mężczyzną. Style odblokujemy wraz z, oczywiście, jakby to powiedzieć, rozwojem naszym i kolory, prawda? No kolory sobie wez-, weźmy sobie takie. Zrobimy wstecz. Czy chcesz zachować zmiany? Tak, oczywiście. No i pojazd. W pojeździe można się trochę pobawić, bo jak widać jest kadłub. Różne... Oczywiście to ma wszystko wpływ na nasze statystyki ogólne. Także patrzę. Prędkość. Prędkość, żeby przyspieszenie dopalacza nie chcę. Przyspieszenie nie. Pojemność dopalacza też nie. Regeneracja dopalacza też nie. Stero... No i chyba prędkość co ta sama. Co... Sterowanie w powietrzu. To mnie sterowanie w powietrzu mnie nie interesuje, szczerze. Yy, Tutaj regeneracja dopalacza to może być. Silnik. No to pięknie, widzicie, jak to wszystko pięknie błyszczy. Naprawdę panowie postarali się na, nad tym, żeby to jak najładniej wyglądało. Przy, o, przyspieszenie to założymy. Kierownica. Sterowanie w powietrzu, przyspieszenie. No nie, no, przyspieszenie zostawimy. Amortyzatory.
Przyspieszenie oczywiście. Koła. Jak widać, no wszystko tutaj wygląda inaczej. To jest też, jak dla mnie, bardzo fajna atrakcja. Kolory też możemy zmienić, jak widać. Niestety resztę mamy zablokowaną, ale to, wierzcie mi lub nie, bardzo szybko się odblokuje. E, dobra, wstecz. O nie, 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 ja chciałem czarna zieleń. E, wstecz. No kurczę. Ej, ej, ej. Zmień. Enter. Tak jest. No i oprócz tego możemy się pobawić jeszcze na przykład mamy czarno-zielony samochód, e, quad, prawda? Weźmy sobie amortyzatory, dajmy zielone. Koła też zielone. Silnik. Oj nie, a bo może być zielony. Fajnie to będzie, fajny kontrast będzie tego wszystkiego, a to będzie czarny. No i powiedzcie mi, czy to nie wygląda fajnie. Dobra, e, wybierz, klikamy, a nie, wybierz. Wstecz, wstecz. Czy chcę zachować zmiany? Tak, oczywiście, że chcę zachować zmiany. I teraz przechodzimy do Nadmorski Patrol. Kolejny wyścig. Tak jak mówiłem, mm, tak jak mówiłem, postaram się dwa, trzy yy, wyścigi przejechać, żeby wam to jak najlepiej zaprezentować, żebyście wy się nie nudzili, chociaż osobiście w tej grze trudno się nudzić, naprawdę, takie jest moje zdanie. No i znowu krótka scenka pokazująca nam, co jest na naszej planszy. O, widać olbrzymie ładowacze, czy ładowacze, kurczę, jak to się nazywało? Ehm, mniejsza z tym, do przewozu zazwyczaj węgla w kopalniach się służy w Ameryce, ale w Polsce niestety nie ma ich. Mniejsza z tym, jedziemy. Jedynka. I start. Przyspieszenie mamy maksymalne chyba, jakie możliwe jest w tej grze. No i jedziemy. Osobiście nie używam nigdy hamulca w tej grze, ale to już od was zależy, prawda? O kurde, nie, starajcie się nie wjeżdżać w, te, w tą wodę, ponieważ ona naprawdę jest dla... bardzo... zwala po prostu z tej ściany. O, tak to nazwę. No i pięknie wjechaliśmy na dach. Tam była jeszcze inna opcja. No i widzicie teraz pierwszy crash. Tak to fajnie wygląda. Mi się to osobiście podoba. Jak chcecie, to piszcie, co naprawdę sądzicie o tej grze, bo jestem ciekaw waszego zdania, waszej wypowiedzi na temat oto ów gry. Ło, będzie drzewo. Wiedziałem, że będzie drzewo, nie wyrobiłbym niestety. No ale widzicie, yy, straciliśmy pozycję, lecz już znowu jesteśmy na pierwszej. Także no mówię, gra nie jest trudna. Przynajmniej na początku. Yy, na początku jest ta faza, kiedy człowiek się uczy w nią grać. Kolejny crash, tak.
Dobra, pojedziemy po koparkach. To jest też coś, co jest fajne w tej grze. Tak jest, tędy pięknie rozpędzamy się i jeps, lecimy nad mostem. No kurczę, no naprawdę tereny są genialnie zrobione. I wielki podziw dla programistów. Kurde, widzieliście, takie utrudnienia czasami są w postaci, a, w postaci y, czegoś, co się rusza. Tu akurat był samochód. W innych misjach jest to pociąg, a jeszcze gdzieś indziej jest to samolot. Naprawdę, no to jest no, tak genialnie rozwiązane, że nawet, no, no nie wiem, nie wiem. Za dużo gadam pewnie i... <laughs> No i znowu przycinka, tak jest. Postaram się w następnym odcinku może zmniejszyć trochę wymagania, bo gram teraz na full detalach. Wy możecie tego tak dobrze tego nie dostrzegać, gdyż z tego co wiem, YouTube zmienia jakość filmu. Tak jest. Ale to tak i tak pięknie wygląda, wierzcie mi na słowo. Dobra, i powtarzamy znowu trasę. Teraz postaram się oczywiście jechać zupełnie inaczej, byście wy mogli zobaczyć, jak plansza się zmienia. Teraz takie pięknie, pięknie omijamy, om, omijamy. Nie zrobię, nie wyrobiłem, wiedziałem. Ale chciałem wam pokazać dół po prostu. Znowu jesteśmy po dachu. Dobra, to wjeżdżamy w dół. Naprawdę ogrom pracy, wysiłku oraz e, potu kosztował programistów, by coś takiego stworzyć. Czasami naprawdę, jak się spojrzy na gry, to wiadomo za, za, za co się płaci. No, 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 lecimy, lecimy pięknie. Oczywiście gra nie jest pozbawiona przeróżnych błędów, nie twierdzę, że nie. Jak widzicie, następne rozdroża są. Teraz pojedziemy sobie po... Jak to się nazywa poprawnie? Nie wiem szczerze. Mam nadzieję, że dam radę. Daliśmy radę, tak jest. Yy, nie wiem, to nie jest filar, ale coś, co podtrzymuje most. Widzieliście, zupełnie innym torem jazdy pokonaliśmy ten sam odcinek trasy. Znowu lecimy, teraz znowu będzie drzewo? Nie, nie będzie, Prze przelecieliśmy nad nim. Dobra, kurde, dopalacza nie mam. Bardzo mnie to, tak powiem, martwi. Ale jak zdążyliście zobaczyć, naprawdę... Ojej, pięknie. Ym, przeróżne drogi, przeróżne. Ja z, z pewnością w większości jeszcze nawet nie odkryłem. Ale, no cóż, no postaram to na antenie się Postaram się o to, żeby to odkryć, ale ostatnie okrążenie, także będziemy teraz się starać jak najszybciej to zrobić, by wziąć następny wyścig, tak jest. Wow, wow, wow. Pięknie, pięknie, bardzo ładnie. Okej, dobra. Znowu lecimy w górę. Tak jest. No tak. Za nisko podniosłem koła. No i znowu lądowaliśmy na dole. Teraz pojedziemy tędy, zobaczymy, co tutaj będzie. Chyba podejrzewam, że to samo, po prostu z innej e, skoczni wystrzeliliśmy w powietrze. Dobra, jedziemy, jedziemy. Szkoda tylko, że tu, nie wiem, nie widzę i prawdopodobnie nie ma żadnego licznika e, szybkości. Widzę, że jest pozycja w lewym górnym rogu. Jest też e, okrążenie w prawym górnym rogu, jak i czas. Oraz taka, nie wiem jak to nazwać, to prawdopodobnie miała być minimapka e, w lewym dolnym rogu ekranu. Lecz to niestety, ale nie przypomina mi w żadnym wypadku yy, minimapki. No tak, byłoby za łatwo, jakby na mapce były pokazane wszystkie skróty i inne rzeczy, prawda? Yy, no i co? I w prawym dolnym rogu posiadamy ten pasek do ładowania, nitro, nie wiem, nazywajcie to jak chcecie. Yy, ja to tak nazwałem i koniec, kropka. <laughs> Okej. Tędy teraz. Fajnie. Znowu wyskok, pięknie. Ta, przybli-, ta przybliżona kamera, to oddalenie. To jest tak e, miodne, naprawdę będę się tym zachwycał. Okej, i kończymy wyścig na pierwszym miejscu. Tak jest. Dojechaliśmy, możemy włączyć powtórkę, możemy włączyć restart, czyli ponowne zagranie, statystyki oraz kontynuować. O, bóg rozwałki odblokowano, no fajnie, dobra. Kontynuuj. I przechodzimy znowu do menu, gdzie wybierzemy ostatni na dzisiaj wyścig, ponieważ nie chcę przesadzać, chcę zobaczyć e, e, wasze odczucia na temat tej gry. No i co tu jeszcze dużo powiedzieć? No i to, czy chcecie to widzieć w ogóle na moim kanale? Piszcie, komentujcie. Ja to na pewno czytam, także tym się nie martwcie. E, jeszcze wiecie co? Dla przykładu wam pokażę, jak się jeździ motorem. Moto, motorem się o wiele gorzej jeździ. No ale co to, to no chcę wam to pokazać, więc pokażę, prawda? I ostra jazda, ostra jazda. Ciekawe, gdzie ona będzie rozgrywana, na jakiej planszy, bo już nie pamiętam. Kurczę, za dużo mówię, a za dużo za mało pokazuję pewnie. <laughs> No daj, daj, włączaj się, włączaj. O, mistrz rozwałki. Rozbij czterech przeciwników w jednym wyścigu, zupełnie do ponad sześćdziesiąt procent. Aha. Fajnie, że można wiedzieć takie rzeczy. Premia dopalacza śmierć przestworzy. Rozbij przeciwnika lądując na nim. Tak, zdarzyło mi się to już. I też pyta, pytam się do was, czy chcecie oglądać te scenki pokazujące, e, że tak powiem, tereny. Jak chcecie, nie ma sprawy, mogę je pokazywać. Jak nie chcecie, będę je omijał, bo to też taka możliwość jest w grze. Dobra, no i jedziemy. trzy, dwa, jeden, go. Jezu, jak mi się motor nie podoba. Motorem się w ogóle jest... Czy moim, to jest takie moje odczucie, zapewne to odczucie jest błędne, ale wydaje mi się, że zupełnie inaczej się jeździ niż quadem. Co jest naprawdę ciężkie. Wow, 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 drzewo, drzewo, fuck. Ominąłem skały, ale drzewo było. No cóż. Nie zawsze się udaje, prawda? Okrążenie jedno, aha, czyli to jest wyścig z punktu A do punktu B. To nie jest na zasadzie okrążeń, fajnie. Tutaj się nie będziemy nudzić, tutaj ciągle będzie jakaś nowa tra, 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 trasa. Fajnie, udało się. Ym, jedziemy dalej. Znowu ten dopalacz. Też, bo nie wiem, czy zauważyliście to, zapewne tak, ale wspomnę o tym, iż gdy włączamy dopalacz, spójrzcie, obraz tak jakby traci kolory, można to tak nazwać, tak. Też to jest fajny efekt, który mi się osobiście podoba. Wow, wow, prosto w skałę. No i to jest jeden z, jeden z błędów właśnie, zauważyliście, że trafiłem prosto w skałę i no nie roztrzaskałem się, a to jest troszeczkę kłopotliwe, ponieważ lepiej się roztrzaskać, szybciej się trafia na tor, a tak musimy sami dojechać, a nie daj Boże, tak jak to zobaczyliście teraz, yy, jeszcze roztrzaskamy się po drodze gdzieś, to naprawdę tracimy cenne sekundy i nasi przeciwnicy doganiają nas bezproblemowo. Dobra, teraz kurczę, no nie, nie ścinaj mi się tak, nagrywam teraz. O Jezu, o Jezu. Mam nadzieję, że wybaczycie mi te ścinki. Postaram się to naprawić w najbliższym czasie. Jedno z... O, widzicie taki bonus, po prostu nie zdążyłem. Balon leciał i nam oferował przelot w kół nad kółkiem.
Fajne rzeczy, naprawdę fajne takie dodatki, które umilają oko, umilają rozgrywkę. Zwłaszcza gdy tutaj, no niestety, ale się od... znaczy niestety, może stety, odczuwa się bardzo mocno tą prędkość. Dlatego cały czas jestem zdania, e, że fajnie by było, gdyby e, jakby producenci dodali do interfejsu coś takiego jak licznik. Gdyż w niektórych przypadkach sam jestem ciekaw, ile ja jadę. Kurczę, nie jestem w stanie, za bardzo się zacina. Widzieliście, teraz pociąg przejeżdża i można było przez e, obręcz przeskoczyć. No, przy, widzieliście? Wylądowałbym. Następny błąd, że czasami e, w dużym, że tak powiem, znaczeniu gra nam utrudnia grę, gdy lądujemy, roztrzaskujemy się o coś, co jest niewidzialne, czyli tak zwane niewidzialne ściany, prawda? To też było fajne, fajne miejsce, z tego co sami zdążyliście pewnie zauważyć. Jeżeli chodzi nawet o rozgrywkę samą, to czasami ciężko jest się zorientować, gdzie jest góra, góra, a gdzie jest dół. Ale dobra, mniejsza z tym. Dojedźmy tylko do końca. No i cóż, o, nad kościołem, nad kościołem gdzieś przed dzwonnicą mogliśmy przelecieć i też zdobyć yy, ów dopalacz. Wow, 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 i krzak widzieliście again. Ale dobra, no to jest gra, to każdemu się to może zdarzyć. Fajne tutaj jest to, bardzo często to mi się zdarzało, jak grałem, no tak sobie, prawda? To, że w ostatnich sekundach, bo później naprawdę jest ciężko, wymijałem tego pierwszego zawodnika i docierałem na metę jako pierwszy. To było piękne moim zdaniem. No i co tu dużo mówić. No polecam, polecam na, na pewno. Jak macie taką możliwość, zagrajcie sobie trochę. Jedynej rzeczy, której nie próbowałem w Naildzie nigdy, to jest wyścig multiplayer. Tego nie próbowałem, przyznam się. Sam jestem ciekaw, jak to by wyglądało. No kolejna kraksa, dobra. Jak to by wyglądało, ale no cóż, nie dałoby, nie dało mi dane być, e, nie zagrać w multiplayer. I tak samo, jeżeli jeszcze raz wam powtórzę, jeżeli wiecie, dlaczego jest ten problem z stworzeniem konta online, napiszcie mi w komentarzu, gdyż z chęcią bym z wami zagrał, jeżeli macie taką ochotę. A tymczasem y, dojechaliśmy do końca wyścigu. Tak jak mówiłem, trzy wyścigi, myślę, że to wystarczająco jest. No i cóż, jeżeli materiał się spodobał, daj łapkę w górę. Jeżeli nie jesteś moim widzem, chciałbyś, chciałbyś być na bieżąco z moimi materiałami, jak najbardziej proponuję kliknąć przycisk subskrybuj, zostaniesz wtedy moim widzem i będziesz informowany na bieżąco z moimi nowymi filmami dodawanymi codziennie. No i cóż jeszcze, no zapraszam do kolejnych odcinków. Siema, nara, pa, cześć.